Hobbit, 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 hobbit. Hobbit, hobbit. To jest hobbit, widzicie, jak biją, bijatykują się i zawsze się biją. Tak przez kilka lat już się biją, biegają jak koń na łyżwach, już się biją, yo, yo, yo. Już tu widzisz rozziomka, pa jak biegnie na swoim ośle, yo, yo. Patrz, jak gadają se i to jest ekscytujące, mega, yo, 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 yeah. Akurat widzicie, jak kozły biegną, atakują, bawią się swoją cegłą. Wszyscy biją się i będą bić. Strzały lecą, jakby dostał koń w prycz. Teraz właśnie lecą, lecą strzały. Uciekają i płaczą jak całe baby. Teraz lecą jakieś te właśnie komary, a tutaj wyskakuje robal spory. Wychodzi, patrzą się jak na debila. Wszyscy tutaj biegną, jakby dostali w dyla. Wszyscy patrzą się, tu bijatykują się, patrzcie, tu golem i jakaś precz. Biją się, dostał w ramię, nie żyje. Drugi już prawie dead, no i deda, myk, myk w ramię. No i w plecy, no. Lecą smoki, biorą go i do widzenia. Zaatakowali już jego. Patrzą się, jakby ślepy bili, no i yo, yo, yo. Biorą wszystkich, zmiotli z powierzchni ziemi. Tutaj wbija mu nóż w plecy, yo, yo. Tutaj patrzy, spada już na dół. Niestety milimetry od tego już są. Teraz wbija już nóż temu gościowi. A ten nie żyje, jakby dostał kością. No, jak widać. Hobbit, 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 hobbit. Tak, to hobbit. Hobbit, hobbit, tak właśnie ją. Rapujemy do hobbita, bo to jest dobra baśnią. Właśnie widać, jak piją się. Tutaj krasnal jakiś wali młotem se, myk, myk i to zabił go. Wyskakuje krasnal, bije go, <laughs> bije, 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 bije go. Już zabił, no i leży jak ptak zły. No i dobra, to był hobbit cały, yo, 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 yeah.